Takt op Destiny wzbudzało we mnie dosyć mieszane uczucia. Z jednej strony byłem zbudowany. Anime posiadało całkiem oryginalny zarys fabularny i doskonałą animację. Obawiałem się, że Takt Op może w pewnym momencie z tą oryginalnością trochę przesadzić, za bardzo skoncentrować na walkach, zamiast poświęcić uwagę bohaterom. Czy odcinek premierowy rozwiał moje wątpliwości? Co się w nim wydarzyło? Za chwilę to sprawdzimy. Zapraszam do oglądania. Już na samym początku poznajemy ważne informacje odnośnie świata, w jakim przyszło żyć głównym bohaterom. Otóż przed laty Ziemię zamieszkały potwory zwane D dwa. Monstra są zagorzałymi przeciwnikami muzyki, nie mogą jej zwyczajnie znieść. Gdy tylko słyszą jakiś utwór, od razu reagują i to bardzo agresywnie. D dwa nie wahają się przed zranieniem czy zabiciem ludzi grających muzykę. Z tego powodu ludzie postanowili z niej zrezygnować. Nie wszyscy zaakceptowali jednak nowy porządek. To dyrygenci oraz muzy, osoby połączone specyficzną, symbiotyczną więzią, umożliwiającą walkę z D dwa. Jednym ze wspomnianych dyrygentów jest Takt Asahina. Takt kocha muzykę całym sercem, dlatego tak ciężko pogodzić mu się z jej brakiem. Gdy chłopak zauważył pianino, od razu do niego zasiadł. Nie potrafił przepuścić okazji, aby nie zagrać, chociaż wiedział, czym to grozi. Brak możliwości regularnego grania wyzwala w Takcie złość. Parokrotnie postępował też dosyć opryskliwie, dlatego nie wywarł na mnie aż tak pozytywnego wrażenia. Udało się to jednak Kozecie oraz Annie. Kozeta, A K A Destiny, jest niezwykle uroczą muzą. Dziewczyna posiada dwa zainteresowania: jedzenie oraz walki z D dwa, w których jest naprawdę świetna. Poza tym nie zważa absolutnie na nic. Destiny wypowiada się także bardzo dojrzale, w dosyć beznamiętny sposób, co zabawnie kontrastuje z jej dziewczęcym wyglądem. Anna to natomiast starsza siostra Kozety, swoisty głos rozsądku. Schneider pragnie dostać się jak najszybciej do Nowego Jorku, by nastroić Kozetę. Dzięki temu muza będzie mogła walczyć efektywniej oraz nie zużywać zbyt dużo energii swego dyrygenta. Takt i Destiny mają jej plan gdzieś, co kapitalnie potwierdza fragment w knajpie. Gdy Anna zapytała towarzyszy o ich cele, Takt odparł, że chce grać muzykę, a Kozeta niszczyć D dwa. Na koniec odcinka Schneider ponownie poruszyła ten temat, jednak została zignorowana. Anna nie ma zatem lekko.
Takt, Destiny oraz Anna są więc zupełnie inni, co jest świetne. Osobiście polubiłem to zakręcone, wybuchowe trio i czekam, aż poznamy ich nieco lepiej. Szczególnie ciekawi mnie, w jakich okolicznościach wpadli na siebie oraz co robili w przeszłości. Anime wygląda też absolutnie doskonale, o czym świadczą dynamiczne, wspaniale wyreżyserowane sceny walk. Żadne ze starć nie było przesadnie wymyślne, nie trwało także zbyt długo. Dzięki temu potyczki cieszyły oko, ale również nie nudziły, co ma miejsce przy rozbudowanych bijatykach. Destiny, wznosząca się w przestworza w swej czerwonej sukience, wygląda zjawiskowo. Potwory nie prezentują się może zbyt oryginalnie, chociaż z drugiej strony ciężko im coś zarzucić. Warto zauważyć, że walki wykreowano bez pomocy C G I, co w obecnych czasach jest już niestety dosyć rzadkie. Mam nadzieję, że anime obejdzie się bez grafiki komputerowej już do samego końca. Premierowy epizod potrafi też rozbawić. Mam na myśli moment, gdy Kozeta relacjonuje swoją walkę z hordą D dwa. Na ekranie oglądamy poczynania muzy, jednak w zupełnie innej oprawie. Kozeta przypomina bowiem jedną z atomówek, zaś budynki oraz D dwa zostały zabawnie zminimalizowane. Taka stylistyka jest dla mnie świetna i nie mam nic przeciwko, aby twórcy korzystali z niej znacznie częściej. Otrzymaliśmy nawet krótką retrospekcję, chociaż ciężko powiedzieć na jej temat coś więcej. Destiny leży bowiem na kolanach Takta, sprawiając wrażenie bardzo zmęczonej, a może nawet ciężko rannej. Mimo tego zdobywa się na przelotny uśmiech. Nie wiemy jednak, kiedy doszło do tego zdarzenia. Może tak wyglądało nawet pierwsze spotkanie dyrygenta i muzy. Póki co zostają nam domysły. Chciałbym pochwalić jeszcze muzykę. Utwory brzmią naprawdę znakomicie. Wspaniale pasują do świata anime, jednocześnie jakby z nim trochę kontrastując. Takt Op ma też szansę, by zainteresować młodych ludzi muzyką klasyczną. Pokazać, że nie jest to gatunek dla jakichś elitarnych jednostek i że każdy z nas może w niej coś odnaleźć. Pierwszy odcinek Takt Op Destiny naprawdę przypadł mi do gustu. Okazał się lepszy niż śmiałem przypuszczać. Pod względem wizualnym anime prezentuje się po prostu bajecznie, tak jak powinien wyglądać każdy tytuł wychodzący spod ręki studia Madhouse i Mappa.
Muzyka cieszy uszy, a zarys fabularny stwarza naprawdę wiele możliwości. Najbardziej radują mnie jednak bohaterowie. Takt, Destiny oraz Anna to świetne, dobrze zbalansowane trio, bazujące na przeciwieństwach. Jestem bardzo ciekaw, jak potoczą się ich dalsze relacje oraz jak wygląda przeszłość każdego z bohaterów. Coś mi mówi, że już niedługo poznamy więcej szczegółów na ten temat. Walki zrealizowano naprawdę dobrze, chociaż nie odnoszę wrażenia, jakby miały stanowić centralną oś anime, co mnie cieszy. Wystawiam ocenę osiem i czekam na więcej. A co wy sądzicie o Takt op Destiny? Którego bohatera polubiliście najbardziej i czy zamierzacie oglądać kolejne epizody? Zapraszam do rozmowy. Zachęcam jeszcze do pozytywnej oceny filmu i do subskrypcji, jeśli chcecie zostać ze mną na dłużej. Za wszystko niezmiernie dziękuję. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Wszystkiego dobrego. Cześć!